Siemaneczko, cześć, witajcie moi drodzy, z tej strony Jacek Grzybo i witam was dzisiaj po nowej aktualizacji w Counter Strike'u 2.2.2.2. No i co my tu mamy? Wprowadzili sezon czwarty, proszę bardzo, wygra jeszcze 10 meczów, bo jest nowy sezon i patrzcie, co się dało. Medal trzeciego sezonu trybu Premier. Jak widzicie, mam tu jedną tylko ten pasek tutaj wygrany, można mieć ich całkowicie 5, czyli trzeba wygrać 125 meczy, ale bardzo mnie to cieszy, bo patrzcie to, dosłownie no w poniedziałek mi się przypomniało w ogóle, że trzeba wbić, kurczę, ręgę premiera trzeba mieć aktywną, nie? No bo inaczej to jest kasztan, będę miał a nie odznakę, więc całe szczęście wszedłem, bo bym się normalnie, nie wiem co zrobił, jakbym się <laughs> nie dostał tej odznaki znowu, bo za drugi sezon nie dostałem, bo tam w ogóle miałem mało wygranych, ale tu w grudniu ciężko to walczyłem, żeby udało się te 25, kurczę pieczone, dostać wygranych. Mi się wkurzy, jakbym to na darmo robił. Z tego co jeszcze tutaj wiem, to są nowe rzeczy w przepustce. Limitowany tutaj przedmiot jest nowy AK-47 Jean. Jak widzicie, ma takie różne wykończenia i tu jakieś nowe zawiechy, ale nie wiem szczerze, czy one były, czy nie. A ten, co to jest? Małego. Właśnie chciałem to powiedzieć, ale zapomniałem w ogóle <coughs> nazwy, nie? Tutaj sport i świeży ten, to też były i tu nowa jest, proszę państwa, nowa skrzynka. Chyba jest nowa. Mi się wydaje szczerze, nie wiem. O, monument. Ty, nie, to ja chyba widziałem gdzieś te skiny. Ale one były, dobra. <laughs> Głupoty gadam. <laughs> Te skiny już były. Ale możecie dostać nowe skiny za to w grze. Spójrzcie, takie są skiny z kolekcji Harlequin. Harlequin. Czwórka, to spoko. To nawet. Galil spoko. Te też całkiem, całkiem. Ogólnie nie głupio, ale takie wiecie. I tu CS Achroma. Czyli po prostu takie achromatyczne, bez koloru, czarno-białe. Okej, niech będzie, nie? I do tego są jeszcze nowe mapy, czyli mamy Poseidona, Wrden, czy jak tokolwiek się brzmi, Stronghold, fajna tu w Gibraltarze, Sanction, Alpine, Poseidon. No. I wyleciał też Train i Anubis został dodany. O, i dwie mapy mamy na skrzydłowym, proszę bardzo, Poseidon i Sanctum. Fajnie, bo ostatnio była tylko jedna. Fajnie jeszcze jakby to przywrócili jakiegoś, wiecie, Shortasa czy Kobla. A tu mamy Stronghold, <laughs> Alpine i Warden. Okej. Czy tak to wygląda? Mapy sobie obejrzymy na, moi drodzy, drugim kanale. Tu macie odnośnik. Poza tym jakieś tam zmiany są, kurczę, z MP5 i MP7, a tak szczerze nawet nie wiem, o co chodzi. Mało ważne chyba, jakiś jest gorszy skok. No ale kogo to obchodzi, ważne, że jest nowy sezon, nowe skiny, nie ma operacji, nie ma lepszego antycheata i w ogóle. Chyba to było na tyle z nowości, moi drodzy. Dajcie znać, czy już pykaliście na tych mapkach nowych, czy nie. Czy są fajne, czy godne uwagi. Ja w sumie w ten poniedziałek widziałem właśnie, że jakie nowe mapy mogą być dodane do CS-a i chyba nie wiem, czy by nie było tych wszystkich nawet. Nawet na pewno był Stronghold, bo kojarzę ten Gibraltar i te też mogły były i tam był jeszcze Cobblestone podany, nie? Ale kobla nie ma, cache'a nie ma, więc taka <laughs> sytuacja. No, więc moi drodzy, widzimy się może jutro, kto wie. Trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia. Do zobaczenia. On tam w ogóle u mechanika jest, ty, nie wierzę. <laughs> No, także narka. Elo.